Wracając do pytania postawionego na początku filmu. Czym są szkiery? O tym mogliśmy przekonać się stosunkowo szybko, bo już po kilkudziesięciu minutach, gdy tylko opuściliśmy Nyköping, wypłynęliśmy z zatoki, zaczęły ukazywać nam się liczne mniejsze, jak i większe skalne wysepki. Szkiery to skaliste wyspy, które powstały podobnie jak fiordy w okresie zlodowaceń, w wyniku niszczenia podłoża przez lodowiec. Sama nazwa pochodzi zresztą z języka staronordyjskiego, od słowa sker, które oznacza skałę w morzu. Proces ten polega na tym, że na terenie uwolnionym od ciężaru lodu zaczęły się wypiętrzać widoczne dzisiaj wyspy. Proces ten zresztą trwa po dziś dzień.